Moim gościem na kongresie partii KORWiN jest pani
Anna Świergocka, jestem prezesem oddziału Legionowskiego Partii KORWiN i członkiem zarządu Okręgu Podwarszawskiego.
Kobieta w partii KORWiN to brzmi tak bulwersująco. Panuje opinia, że po prostu prezes Korwin Mikke nie wpuszcza do tej, nie chce kobiet w polityce. Czy to jest prawda?
A czy to jest poparte jakimś cytatem może, czy...
Doświadczenie, wie pani, ja byłem sympatykiem UPR-u przez lata i potem tak się bujam w tych środowiskach i ciągle panowała taka opinia. Czy ona jest prawdziwa? Poza tym media tak kreują taką opinię. Czy to jest prawda, czy w partii KORWiN jest miejsce dla kobiet?
To rzeczywiście media kreują taki światopogląd, ale też niestety moim zdaniem kobiety same kreują taki światopogląd. Ja absolutnie odgórnie nie spotkałam się z żadną niechęcią. Natomiast jestem świadoma tego, że większość kobiet podchodzi do polityki, do publicystyki bardzo emocjonalnie. Nie potrafi oddzielić faktów od emocji, które im towarzyszą, kiedy się z tymi faktami stykają bądź zapoznają. Większość kobiet nie jest otwarta też na słuchanie, tak? One raczej reagują dość, bym powiedziała, tak nagle, nieprzewidywalnie, kierują się głównie emocjami.
Ale czy, bo ja właściwie mam takie wrażenie, że kobiety w polskiej polityce w ogóle się nie garną do działalności politycznej, jakąś mają awersję. Oczywiście jest tam jakiś ruch feministyczny, który, ale to i tak wygląda tak, że na manify to większość przychodzi facetów, a potem jest przekaz medialny, że to kobiety. Na kongresie kobiet to Tusk dostaje nagrodę. I zawsze te kobiety to tak są sztucznie kreowane. Ale widzę, że przy partii Korwina tych kobiet z roku na rok, bo ja mam taką pamięć od tych 30 lat tych różnych partii, widzę, że tych kobiet jest coraz więcej.
Myślę, że tak i to jest bardzo, bardzo dobry ruch, ale to nie jest tak, że my potrzebujemy jakichś parytetów. Niewątpliwie trudniej jest trochę kobietom w polityce. No chociażby na moim przykładzie ja w Korwinie działam całkiem w sumie od niedawna, bo od 3 lat, no ale to wynika z prostego faktu. Wcześniej mam trójkę dzieci, wcześniej głównie zajmowałam się wychowywaniem dzieci, kiedy były małe. No i dopiero tak naprawdę z czasem mogłam sobie pozwolić na to, żeby wygospodarować ten czas i energię na to, żeby zająć się również tutaj takimi tematami politycznymi. Nie ukrywam, że wspiera mnie w tym mój mąż. No tak to po prostu wygląda i kobieta, żeby znaleźć tą przestrzeń do jakiejś takiej dodatkowej aktywności pozadomowej, czy też pozawodowej, no bo przecież też wszystkie pracujemy. Fajnie, gdyby miała to wsparcie również w domu. Także
Partia KORWiN głównym takim przesłaniem, mam takie wrażenie, jest skupienie się uwagi na potrzebie gospodarki wolnorynkowej, obniżenia podatków, likwidacji szkodliwych przepisów, wycofania się państwa z ingerencji w gospodarkę. Ale jakie jest teraz oblicze taki w sprawach społeczno-ideowych partii KORWiN? Czy wy jesteście partią, która chciałaby naruszać kompromis aborcyjny, czy na przykład zakazać aborcji, czy zliberalizować? Czy nie chcecie podejmować tego tematu?
myślę, że teraz palącym głównie problemem w Polsce są raczej kwestie gospodarcze i związane z wysoką inflacją, z rozdawnictwem, ale też i kwestie bezpieczeństwa, czy też braku suwerenności Polski. I to są problemy, na których my się głównie koncentrujemy. Kwestie światopoglądowe, ideowe, tak jak mój poprzednik wspominał, są drugorzędne. Skupiamy się głównie na tematach gospodarczych.
Ale potem znajdziecie się w parlamencie i będzie trzeba podejmować jakieś decyzje. I może się tak zdarzyć, że wyborcy, nagle się okaże, że sympatycy i wyborcy są rozczarowani, bo nie podejmujecie decyzji takich, jakby oczekiwali. Czy nie lepiej by było z góry zapowiedzieć, jakie jasno sprecyzować się, opowiedzieć się w tych wszystkich kwestiach, czy to takie jasne zajęcie stanowiska byłoby po prostu zagrożeniem, bo by zniechęciło i rozbiło dotychczasową konstrukcję partii?
Gdybyśmy mieli budować swoją wizję w oparciu o to, co mówią wyborcy, no to by nas tutaj nie było, tylko bylibyśmy przystawką PiS-u i gdybyśmy liczyli na to, że będziemy w Sejmie tylko i wyłącznie z powodu tego, że przekonamy jakimiś populistycznymi ideami większość naszego społeczeństwa, no to już dawno byśmy to zrobili. Ale tak jak powiedziałam, nie na tym się skupiamy przede wszystkim. Ale nie ukrywam, że bliskie są nam przede wszystkim idee i wartości chrześcijańskie, wartości głównie katolickie, więc no myślę, że tutaj na pewno będzie to miało duże znaczenie.
Ale to tak szczerze powiem, tak wszyscy oględnie się wypowiadają bez zajęcia stanowiska, a potem przychodzi jedni, pamiętam, że Platforma Obywatelska mówiła, że też tutaj jeździła na rekolekcje do Łagiewnik, a teraz jest nie będzie wpuszczać na swoje listy osób, które nie chcą liberalizować prawa aborcyjnego. To troszkę za mało.
Ja mogę odpowiadać tylko za siebie. Jeśli przyjdzie mi kiedyś taki zaszczyt, żeby reprezentować naszą partię w Sejmie, no to będę mogła wtedy ja osobiście za siebie odpowiedzieć na to pytanie. Natomiast teraz też mogę odpowiedzieć jakby tylko swoim głosem. Każdy u nas, nie mamy wspólnego jakiegoś takiego, nie mamy wspólnego obranego toru w partii. Każdy jest odpowiedzialny za swój głos, za ten przycisk, który naciska. No ja osobiście jestem przeciwko.
A czy to podobne niezajmowanie stanowiska to nie tylko kwestia aborcji, ale także kwestia żądań tęczowej rewolucji? Małżeństwa, adopcje, seksedukacja w szkołach.
Ale o co pan pyta?
Pytam się, czy w sprawach takich, które są głównym postulatem dzisiaj środowisk lewicowych, bo one nawet już dzisiaj nie podnoszą żadnych kwestii socjalnych, jest zrealizowanie takiej agendy tęczowej rewolucji, czyli wprowadzenie małżeństw gejowskich, adopcji gejowskich, edukacji seksualnej, finansowanie aborcji, zmiana płci u dzieci. Czy to też nie jest podejmowany jakiś temat w środowisku Korwina?
No zdecydowanie nie. <laughs>
Znaczy, nie podejmowany w stylu krytyki, ani zajmowania tak, ani nie, tak?
Skupiamy się głównie na kwestiach gospodarczych, ale oczywiście, tak jak wspomniałam, ideowo zdecydowanie jesteśmy po przeciwnej stronie barykady niż ruchy lewicowe, ruchy genderowe i tego typu ideologie.
A pytając się, bo ja pamiętam, jak 30 lat temu, w latach 90., jak środowisko UPR-u było, czyli pierwszej partii Korwina, Michalkiewicza, Rafała Ziemkiewicza, bardzo ważną rzeczą odgrywały różne lektury, książki. Czy dzisiaj jakaś takie, są takie topowe lektury obowiązkowe dla działaczy Konfederacji, które się czyta, czy już ten czas minął?
Nie do końca chyba wiem, o co pan pyta.
Właśnie, bo nie ma pani tego doświadczenia przez 30 lat. 30 lat temu, jak ja przychodziłem na takie Zloty, różne konferencje partii UPR, gdzie był Korwin Michalkiewicz, były stoły założone, sprzedawane z książkami, literaturą, różne oddziały wydawały swoje książki, były to najczęściej Mises, Hayek, Friedman, dużo z jakiejś tradycji katolickiej. Dzisiaj już czegoś takiego nie ma.
Przede wszystkim przez 30 lat zmienił się świat i tutaj mamy no, dostęp do internetu, do różnych kanałów streamingowych. Myślę, że tutaj w dużej mierze wyparł pozycje książkowe. Zresztą o sukcesie Konfederacji, sukcesie partii KORWiN również jakby.
Czyli dzisiaj nie słowo pisane, tylko słowo mówione w internecie bardziej oddziaływuje i kształtuje profil ideowy środowiska?
No zdecydowanie jest to znak czasów. No dzisiaj też nie wygrywa się pieniędzmi, nie wygrywa się wpływami, tylko wygrywa się tak naprawdę bliskością, dostępnością i komunikatywnością. No a tutaj internet jednak w dzisiejszych czasach ma ten taki największe przełożenie, najsilniejszy lewar.
Bardzo dziękujemy. Nie będziemy już dłużej pani trzymać, bo tutaj zaraz będą obrady. Bardzo pani dziękuję. Naszym gościem była pani.
Anna Świergocka.
Bardzo dziękuję.